Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj kolejny jakiś przełącznik. 25 A, 500 W albo volt, watt chyba, tak? Zawsze nie pamiętam. Taki maluch. <coughs> Przepraszam, sprawdzimy sobie, czy gdzieś tam kryje się w nim jakieś sreberko. Nawet jeszcze chodzi. Dobra, ja się biorę za rozbieranie. A wy jak chcecie, oglądajcie. Ja wiem, ostatnio zanudzam was tym, ale muszę to szybko rozebrać i szykować do wysyłki. A więc miłego oglądania.
No i tyle. Nic ciekawego. Końcówki znowu srebrzone. Pod spodem mosiądz. To już raczej nawet nie będzie. Tak jak w tym dużym. A więc tylko same końcóweczki. Chociaż też srebrzone całe. No, jedno i drugie jest srebrzone. Ale no ja na tą chwilę jeszcze się nie bawię kwasami, a więc na razie zostawię. Zobaczymy. Ładny kolor. Naprawdę ładny kolor. Wrzucę gdzieś do pudełeczka. Jeść nie woła. I może kiedyś z tymi łyżkami, z tym wszystkim gdzieś tam sobie pójdzie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Żegnam się z Wami i do następnego. Na razie.